Siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Swiatek aka Świątek i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Euro Truck Simulator 2. Po raz kolejny z gościem specjalnym, tym razem jest to Husiek. Witam cię bardzo serdecznie.
No cześć, siemano.
No i witamy was dzisiaj tak jak mówię, w kolejnym odcinku z ATS-a i lecimy z Krakowa na Lublin. Tak więc Huśku, prowadź.
Na Lublin. Prowadzić? Dobra, okej.
No.
Oboje mamy do Lublina, więc możemy śmiało sobie jechać.
Tak jest, mamy w ten sam... do tego samego miasta, niekoniecznie do punktu, ale...
Tak, chyba, no nie no, firmy raczej mamy inne. Chociaż, nie wiem, to widzę, że jedziesz z kopareczką, a jadę z jakimś tam innym, nawet sobie nie zdążyłem zwrócić uwagi, z czym ja jadę, ale damy radę.
No ja z koparą jadę, no. Damy radę. Byle dojechać szczęśliwie.
Dokładnie.
Tylko no, to jest to też, że będziemy jechali po Polsce i znając życie co chwilę będzie płatna.
<laughs> Chociaż nie, na Lublin chyba żadnej takiej autostrady nie ma, więc...
Więc... No, zobaczymy. No ja mówię, jak ja jechałem teraz przed odcinkiem, żeby do Krakowa dojechać z Berlina, to...
Co kawałek, nie?
<laughs> Co chwila, dosłownie. No ale...
Chociaż powiem ci, że na przykład na tym multi brakuje mi takiego, wiesz, ruchu samochodów osobowych, nie?
No, tak, brakuje.
Strasznie tego brakuje, jest tak pusto tutaj.
Ale to widzę, że w wielu grach, przecież w Farmingu też nie ma
No.
właśnie ruchu AI tak zwanego. Dobra, nawet w sumie dobrze, że ty prowadzisz, bo ty będziesz musiał pilnować mapy.
Dokładnie.
<laughs> Ja tego nienawidzę, sam po prostu często mijam wszystkie zjazdy.
A wiesz co, ja sobie wyłączam tego Road Advisora i mam, wiesz, jadę sobie na tym GPS-ie, co mam w ciężarówce.
No ja też właśnie, ale mówię, ja za często nie zwracam na to uwagi.
No to nie, to ja zwracam uwagę zawsze i... Znaczy czasami mi się zdarzy faktycznie przejechać gdzieś, ale zerkam sobie, żeby...
No, no. No ja tak mówię, jak mówiłem u wujka na odcinku, jak grałem pierwszy raz w ATS-a, to na pierwszych 5 trasach nie było takiej trasy, której po prostu gdzieś źle nie pojechałem, nie?
No właśnie, jak tam ci się ten ATS podoba? Podoba, nie podoba? Bo według mnie, tak osobiście, to tak już podpytuję z osoby, z którymi gram właśnie o tego ATS-a. Niektórzy właśnie mówią, że a kurczę, no prawie, że to samo, nie? To samo UI. Trasy są takie ogólnie bardzo małe, no niby w tych milach i to tak wydaje się, że chyba z miasta do miasta jest bliżej niż te odległości, co są tutaj, nie? Nie wiem, jakie ty masz.
Jeśli chodzi o odległości, to wydaje mi się, że tak. No ja ostatnio leciałem chyba z Las Vegas, jeśli dobrze kojarzę, na odcinku do Phoenix, tam nowy stan dodali,
No.
Arizonę, to powiem ci, że strasznie szybko.
O, już jest dodany?
No była ostatnio beta, a teraz chyba już normalnie, oficjalnie dodali.
O, proszę.
I mówię, strasznie to szybko poleciało. Myślałem, że odcinek mi wyjdzie koło 40 minut, a wyszedł niecałe 30 chyba, więc...
No.
No dosyć krótkie te odległości są, tak wydaje się. Mogłoby być właśnie więcej po drodze, żeby to bardziej odwzorować, no ale no zobaczymy, no.
Znaczy, wiesz, jestem ciekawy, jak oni też rozwiążą kwestię z tymi DLC, nie? Reszty Stanów.
No, no, no.
Jak tego będzie faktycznie więcej, jak już załóżmy, zakończą projekt ATS-a i będą wszystkie Stany, to faktycznie ile będzie się jechać, załóżmy, z jednego punktu, z jednego wybrzeża na drugie wybrzeże, nie? Czy to też będzie na zasadzie godziny?
No. No nie, no wydaje mi się, że to powinno już normalnie trwać, skoro tutaj tak uznamy, no bo biorąc pod uwagę, jakby miały być nawet tak troszkę przełożone, uznajmy z ETS-a te odległości, to wszystko, no to z jednego wybrzeża na drugie, tam nie wiem ile, chyba 8000 jest z Las Vegas do, czy z Los Angeles, jeden grzyb tam, do Nowego Jorku, no to trochę by jednak to trwało, nie?
Mhm. Mhm. No w ETS takie trasy dłuższe, no to też trwają, pamiętam, no nie wiem, jak się gra na przykład na promocję i z mapą Rosji, nie?
No, no. No.
Jadąc gdzieś tam z Francji do Moskwy, czy jeszcze dalej, no to tak faktycznie jedzie się sporo.
No wiadomo. No nie, no jestem ciekaw, jak to rozwiążą, ale ogólnie jeśli chodzi o ATS-a, to powiem ci, że wiadomo, to jak mówisz, no niby jest to samo i tak dalej, i tak dalej. Dużo osób mówi, że jest to samo, ale tak rozmawiałem właśnie z wujkiem, sama fizyka jazdy chociażby jest całkiem inna, bo no biorąc pod uwagę, że tam masz ciężarówkę z silnikiem przed kabiną i tą ośkę przednią skrętną masz troszkę dalej, już sama fizyka skrętu ci się zmienia, nie?
Mhm. No tak. Mhm.
I no, różnice są na pewno, nie wiem czy na plus, czy na minus, zależy już kto co woli, ale i w to, i w to mi się fajnie gra. No, w ETS-a można fajnie pograć tutaj ze znajomymi, bo jednak więcej osób tego ETS-a ma, a ATS, no dużo ludzi właśnie nie kupuje, bo nasłuchało się na początku, że to jest to samo i no i nie kupują i do tej pory nie chcą kupić, nie? Więc tak do pogrania ze znajomymi to...
No tak, no. No mnie szczerze mówiąc nie urzekł jakoś, wiesz. Jeszcze faktycznie mówisz, że jest ta Arizona. W tej Arizonie dużo miast dodali, czy tak jak ta lekarstwo?
Mhm. Powiem ci, że nie powiem ci dokładnie, ale jest ich troszkę. Jest na pewno fajna ciekawostka jedna, ja to już w swoim odcinku pokazywałem.
No. Wahadełko.
Dobra, zwalniam, zwalniam, zwalniam.
Czerwone.
Jest fajna... Orzem ci wyhamował tuż przed... <laughs>
Poczułem. <laughs>
I no, jest jedna fajna rzecz, bo dodali tor wyścigowy tam. Pod Phoenix, nie wiem jak tam miasto się nazywa, ale jest tor wyścigowy normalnie, można sobie wjechać.
No.
Tylko też pytanie, jak to będzie na multi wyglądało, nie? Bo teoretycznie w regulaminie niby jest, że obowiązuje zakaz wyścigów, więc no ciekaw jestem, jak to będzie z tym torem na multi wyglądało.
Mhm.
Tym bardziej, że tam trzeba się poprzyciskać przez parę pachołków i tak dalej.
No, może być ciekawie, ale no zobaczymy, jak to rozwiążą, nie?
Wiesz, może coś dodadzą dodatkowego super ekstra do tego, bo tak jak słyszałem tutaj, że w ETS-ie można z Skodą jeździć na tym, na multi.
No zobaczymy. No właśnie coś słyszałem, nawet widziałem na YouTubie, ale nie mam pojęcia jak, nawet się w to nie zagłębiałem.
Słyszałeś o tym? No właśnie też nie wiem, nawet w sumie słyszałem, nie sprawdzałem. Nie wiem, że tam dodali chyba Skodę i policję, tylko że za policję... O, za policję banują chyba, że nie wiem, czy to będzie dla załogi serwera, nie wiem, kurczę, jak to będzie ogólnie rozwiązane, no ale coś takiego słyszałem.
Nie mam pojęcia. Nie wiem, no ja nie siedzę praktycznie w ogóle w takich nowinkach już, więc odpadam jak gdyby, ale no nie, no jestem ciekaw, jak ogólnie to rozwiążą, no. Mają pole do popisu, nie?
No co ty... No dokładnie, nie? To co ty, Światku, robisz na co dzień, że nie siedzisz w nowinkach?
Ja no, nie wiem, ja sam się zastanawiam.
No.
Nie no, aktualnie mam kilka serii w planach i one mi troszkę czasu pożerają, więc troszkę odpadłem od całego YouTube'a i tych wszystkich nowinek, tym bardziej, że no był znowu taki okres, gdzie ten ATS mnie i ATS w sumie, bo to było mniej więcej na przełomie tam jak wychodził właśnie ATS, że mnie to znowu pożarło i potrafiłem siedzieć po kilka godzin dziennie grając w jedną czy w drugą grę, ale później znowu jak gdyby odszedłem od tego i teraz powoli w sumie powracam znowu do tego. No zobaczymy, no.
Nie, faktycznie to co do ETS-a, no ATS-a pewnie też, no są takie zajawy, ja sam tak coś takiego miałem, że wiesz, a grało się, grało, okej, spoko. Przychodził moment, gdzie tak, a kurczę, już mi się nie chce, nie? Taki odpoczynek przez jakiś tam okres czasu, a później znowu zajawka i znowu grasz po kilka godzin nawet.
No, no, no. Tak.
No to jest chyba taka gra na zasadzie pogram, przestanę, wrócę, pogram.
No. Symulatory mają to do siebie właśnie, że jednak można w nie maniaczyć godzinami, a nawet i całymi dniami. Później na chwilę jest odpoczynek, ale prędzej czy później i tak do nich wrócisz, więc no, jeśli chodzi o to, to symulatory naprawdę górują nad innymi grami.
Dokładnie. No bo niektórzy mówią, a symulator nuda, nic się nie dzieje, nie? No ale...
Są i tacy, no ale wiesz.
No sami tacy, jasne, ale nie wiem, mi się jakoś na przykład dobrze gra. Zwłaszcza, że ETS, ATS jest w tym o tyle wygodne, właśnie tak jak widzisz teraz, nie?
No.
Dwie osoby, można sobie pogaworzyć na różne tematy.
Fajnie, dokładnie, to jest właśnie plus. No,
Bez zbędnego, bez jakiegoś grubszego myślenia, nie? Jak tu misję wykonać czy coś.
tak. No chociażby, no. To jest właśnie dobre pod takie nagrywanie luźne. No wiadomo, jeśli chce się ponagrywać jakieś tam grubsze misje i tak dalej, no to są do tego odpowiednie gry, ale jeśli chodzi o rozmowy takie właśnie na spokojnie, byle pogawężyć sobie i no to no nic lepszego nie ma jak symulatory i nie sądzę, żeby było, no.
No.
Chyba że karcianki, no ale to, że tak powiem, lepiej w oko w oko, aniżeli...
Tylko nie wiem, Mi karcianki nie podchodzą w ogóle.
Przez internet.
Wiem, że tam niektórzy się zachwycali, ale jakoś tak.
Znaczy mówię o karciankach typu, wiesz, tak, zwykłe karty, a nie jakieś Hearthstone i tak dalej, no.
A, no tak. No bo właśnie były te Hearthstone ostatnio, tam te magiczne jakieś.
Znajomy właśnie się zachwyca, nie wiem, ja jakoś nie rozumiem fenomenu w ogóle gier od Blizzarda, szczerze mówiąc, chociaż ten Overwatch mnie kusi i nie wiem, czy sobie nie kupię, ale jeszcze trochę poczekam, aż cena chociażby spadnie, bo
Ech. No tak, no bo teraz faktycznie jest hype na Overwatcha i coraz więcej osób nagrywa, nie?
no.
Chociaż szczerze mówiąc, wiem, że jest hype, ale tak powiem ci szczerze, w ogóle nigdy chyba nie sprawdziłem, na czym gra polega, o co w niej chodzi i tak dalej.
Znaczy, ja patrzyłem i tak jak większość osób, bo gdzieś czytałem artykuły, pierwsze skojarzenie to troszkę kopia Team Fortress 2.
Wiem, że jest. Hmm. No właśnie, tak jak widziałem tam w filmie jakieś u kogoś, to właśnie taki TF mi się skojarzył.
No właśnie, bo tam jest jakiś taki tryb właśnie przesuwania gdyby wagoniku z jednej strefy do drugiej i to pierwsze co to się właśnie rzuca w oczy i kojarzy, ale dużo ludzi mówi, że to nie jest to samo, nawet gdzieś właśnie mówię, artykuł czytałem na ten temat.
Mhm.
No ale nie wiem, no musiałbym pograć, żeby to zrozumieć fenomen tej gry tak samo, nie? Bo tak na sucho, no to można sobie tylko gdybać.
No. I w tych właśnie wypadkach brakuje czegoś takiego, jak były dawniej, tam powiedzmy 10 lat temu, nie? Demo.
Demo.
Mm.
To było coś, czego no brakuje naprawdę. Chociaż nie powiem, EA na przykład jeśli chodzi o FIFA do tej pory wypuszcza dema.
No brakuje teraz naprawdę. No.
Ale no to demo, a oficjalna, ostateczna wersja gry to i tak jest ogromna różnica.
No.
A czasami, tak jak na przykład teraz z 16, w moim odczuciu <laughs> zmiana, ale na gorsze między fizyką sterowania w demie, a w wersji końcowej, no niestety pogorszyli to troszkę.
Mhm.
Ale no niestety no.
No widzisz.
Jeśli chodzi o FIFA, to ogólnie jakoś tak ostatnio zaniedbali tą serię. 13 moim zdaniem ostatnio była taką naprawdę nowinką, a później to już jest taki troszkę odgrzewany kotlet. Wiadomo, jakieś tam nowe tryby, tak jak na przykład teraz w 16 uznajmy kobietami można grać, ale to takie byle troszkę osób nowych przywołać, a reszta kto ma zostać, to i tak zostanie.
Mhm. Byle by było. No dokładnie.
Sam zresztą tak mam, że niby nic ciekawego, ale no z reguły kupię.
Ale i tak mam, nie? <laughs> No, ale wiesz, z drugiej strony też a propos tych demek, nie? No to jakby nie patrzeć, to niektóre demka by musiałyby też chyba sporo zajmować teraz, nie?
No na pewno.
No bo... Ale wiesz co, wydaje mi się, że teraz właśnie ta demka, niektóre firmy, nie?
Mhm.
Niektóre gry wykorzystują coś takiego jak otwarta beta, nie?
Tak, no to coś takiego jest.
No to beta nie jest na błędy, tylko beta jest po to, żeby sobie ludzie jednak zagrali, zobaczyli i...
No ale też nie każdy i nie zawsze może się dostać do tej bety, nie?
A no wiadomo. No chyba, że jest zamknięta, nie?
To jest...
Jak jest otwarta, tam była...
No.
Teraz Duma nie tak dawno była przed premierą, otwarta beta w sumie, no to...
No.
Hamuję.
Okej.
No to w sumie tak wiesz, wydaje mi się otwarta beta na krótko przed premierą to nie jest beta, tylko po to, żeby ludzie sobie pyknęli, zobaczyli
No i na pewno kupili.
i na pewno kupili, no.
Nie, a w ogóle też a propos EA w ogóle, nie wiem, czy słyszałeś, ale mają pomysł na opatentowanie swoich gier na live'ach, że tak powiem. Chcą, nie pamiętam już teraz dokładnie, jakiś czas temu to czytałem, jakieś opłaty za streamowanie ich gier, czy coś w tym stylu?
No. Aha, to nie, to tego nie słyszałem. Wiem, że teraz jest ten Origin Access czy EA Access, że możesz sobie tam przez ileś godzin grać wybrane gry tam, co ci udostępniają chyba za 14 zł, czy za 15 niecałe złotych, że tam dostajesz dostęp na przykład tak, ja sobie raz to kupiłem na test, to na przykład NFS-a tego nowego mogłem pograć sobie 10 godzin
Aha. Mhm. Aha. To w sumie też ciekawa opcja.
przez miesiąc. Tak, to jest taka subskrypcja przez miesiąc.
Tak?
Ja mam tutaj, zostawiam to.
A, to ja poczekam na ciebie i pojedziemy do mnie. Nie, mówię, nie wiem dokładnie, o co tam chodziło z tym. Ogólnie platforma jakaś ma też powstać przede wszystkim. Ale co jeszcze dodatkowo, to nie mam pojęcia. Wiem, że coś było z płatnym streamowaniem, ale nie wiem dokładnie, na jakiej zasadzie. Musiałbym sobie jeszcze raz przypomnieć.
Znaczy wiesz co, mi się wydaje, że to by był trochę strzał w kolano dla nich, no bo jakby nie patrzeć, stream
I taki właśnie był tytuł.
gry, no to to jest, wiesz, jednak dla nich jakaś tam, powiedzmy, reklama, dokładnie.
<laughs> Promocja. No. Ja tak jak wszystko, no, chociażby nawet film, nawet osoby, która nie ma subów, no zawsze to jest jakaś promocja, bo może się znaleźć ktoś, kto nigdy wcześniej tego nie widział, a przypadkiem jakoś tam trafił do niego, nie?
No, dokładnie.
Więc no zobaczymy, jak to wyjdzie w ogóle, ale no EA no niestety troszkę, jeśli chodzi o zarządzanie, upada. Dobra.
Zresztą oni zawsze mieli jakieś dziwne swoje fazy, okej.
To jadę pierwszy.
Dziwne swoje fazy, dziwne polityki, a później pluli sobie w twarz, co my żeśmy zrobili, ale i tak wprowadzimy to ponownie.
No.
No, zobaczymy.
Niestety. No z FIFA jest już od chyba 14 albo od 15, czyli druga albo trzecia FIFA, która ma problem z serwerami, nie?
Mhm.
Po prostu potrafisz wejść sobie na mecz, ni z dupy, ni z pietruchy, po prostu wywalicie z serwera i...
No. A to pamiętam też, jak właśnie graliśmy jeszcze z kumplem, to faktycznie, wiesz, albo ta animacja postaci, nie? Taka
Mhm.
skokowa.
No. Nie, no mówię akurat, no jeśli chodzi o serwery, to mają straszne problemy. Tak samo przecież Battlefront, jak wyszedł chyba? Serwery miały problemy?
Mhm.
No, więc...
Słyszałem też. Ale na Battlefronta w sumie to się można było spodziewać, bo faktycznie duży, duży hype był, dużo ludzi chciało zagrać, więc
No tak, no ale no firma powinna być na to też przygotowana jako tako, nie?
no wiadomo właśnie, no.
Hype hypem, no ale no niestety, no.
Zwłaszcza, że robili otwartą betę i wiedzieli, jakie było zainteresowanie, nie?
Zainteresowanie było właśnie samą betą niby tak ogromne, że masakra.
No.
A co dopiero później, jak mieliby kupywać ludzie. No niestety, no powinni się uczyć na swoich błędach, ale tego nie robią, no.
Ale wiesz, z drugiej strony też, wiesz, inwestować nie wiadomo ile w serwery.
Hamuję.
Ludzie pograją jakiś czas i na tym się skończy, nie?
No niby tak. No wiadomo, i tak cały czas będą się wykruszali z tych serwerów właśnie, więc...
Pewnie.
No ale no nie wiem, no. Coś muszą na pewno zrobić, bo no niestety średnio to wygląda, że tak powiem, w ostatnich czasach. A, zahaczyłem się pewno o bramę. Dobra, jakoś
Ja się tam nawrócę.
staram się zaparkować, co pewno mi nie wyjdzie, no bo nie grając tyle czasu, to ciężko się czegokolwiek spodziewać, no ale <laughs> spróbujmy. Dobra. Już widzę, że źle stanąłem. Ale dobra, spróbujmy od tego.
Uwaga, Swiatek parkuje.
Chwilę poczekacie.
Mamy czas.
Dobra, czekaj, odbiję całkiem kołami.
Tu pyknę. A bo to na padzie, nie?
Jep.
Nie wiem, ale nigdy nie umiałem grać na padzie w ETS-a. Próbowałem i ni hu hu.
Załapię? Nie załapię, kurde. <laughs> Troszkę za krzywo. A.
Ja ci powiem tak, musisz zacząć grać w symulatory, w ETS-a, w ATS-a i ponownie kupić kierownicę. Jak nic.
Nie, powiem ci, że akurat do kierownicy strasznie mnie nie ciągnie. Samo podłączanie. Może gdybym miał odłożony hajs na stojak do niego, żeby jednak to było mniej więcej...
No ja właśnie mam ten stojak i przekładam tylko kierownicę, podpinam dwa kabelki i tyle, ale wcześniej powiem ci, też miałem takie, wiesz, że trzeba było ją przykręcać do stoliczka, trzeba do biurka, no.
No właśnie, no. No. I to był właśnie mój największy ból. Tym bardziej, że no niestety, no ale miałem z nią problemy, bo często lubiła się pofiksować i nie dało rady na przykład w nic pograć i tak dalej, i tak dalej, bo nie wykrywała jej w ogóle.
Mhm.
No, i no były problemy takie, że no naprawdę odechciewało się czasami, no ale cóż, no.
Czekaj, sobie gdzieś stanę koło ciebie.
I jest mi bardzo dobrze na padzie, nie narzekam. Dobra, czekaj, ja wyłączę silnik.
Okej. Dobra.
Taki znacznie krótszy odcinek dzisiaj.
No ale ważne, że treściwe, tak?
O, dokładnie.
To najważniejsze.
Treściwo. Oczywiście wiecie, jak ludzie będą chcieli więcej, no to myślę, że tutaj cię zgarnę jeszcze, no.
Oczywiście, oczywiście. Możemy się teraz zgarniać nawet bardzo często, wiadomo, wakacje, te sprawy, więc...
Czasem Swiatek czasowy, o, swiatek czasowy, także bardzo dobrze, ja też czasowy.
Dokładnie. Jeśli tylko byście chcieli, to piszcie, dajcie znać w komentarzach, a na pewno będziemy się zgadywali na częstsze posiedzenia.
Dokładnie. To cóż, dziękujemy, nie?
Dobra. Tak jest.
Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i trzymajcie się.
Na razie i pa pa.
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.